Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. Oj, <laughs> nie, nie ten przycisk. Dzisiaj spróbujemy sobie zdobyć troszeczkę więcej żelaza, bo wtedy, kiedy mi się uciął film, pamiętacie, to sobie podjem. Ty. Dobra. Wtedy, kiedy uciął mi się film, to zdobyłem niestety tylko jedno żelazo, więc dzisiaj spróbujemy sobie troszkę więcej ich poszukać. O, ja już tam chyba widziałem jednego obywatela, a już widzę kolejnego. Dobra, udało się. Dobra. I teraz gdzie możemy iść? Dobra. Znowu się pokierujemy w tamtą stronę. Dobra. No i gdzie tu możemy być? Raczej gdzie może być kopalnia? O. Przepraszam za ten okropny... O, widok. O to mi chodziło. Okej. Nie widzi mnie? Dobra, jak mnie nie widzi, to skorzystamy z okazji. To jest strasznie daleko. To żelazo. O, no jest! Jest! Troszkę więcej. Dobra, na kilof już mam 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, tu jest złoto. <gasps> O nie. O, kolejne żelazo. Pewnie nic tu nie widzicie. Dlatego hops, od razu lepiej. Uuu. Dobra, potrzebuję jeden. Potrzebuję... Ile tam tego potrzebuję?
Kurczę, nie tak. Potrzebuję 1, 3, 9 i później będzie 9 dodać 13, 19, nie, chwila, 18, 18, czyli to już będzie 25, 25 dodać 8, kurczę, 25 dodać 8 to 33 żelaza. 17 już mam. To złoto jest. Wow, się wystraszyłem. Doskoczę. A zombie se spadł. Co to? Czy ja tego fakt nie zauważyłem? No jasne, że nie zauważyłem. Słyszę szkieleta. Dobra, coś bym tu jeszcze skombinował. Tu jest jeszcze żelazo. 25, czyli jeszcze 8. Mam. W ogóle teraz w wersji 1.20 auto jump będzie automatycznie wyłączony i to jest taka fajna ta nowość, że to jest hit. O, lush cave. Dobra, Endermana do łódki zaraz wsadzimy. Aha! Nie opłaca się iść po te itemy, bo one są bardzo daleko.
Chyba, że cheatuję. Nie, no nie będę cheatował. Ja nie mogę, a to było tam gdzieś. Jeszcze noc jest. No to świetnie. Ajajajajaj. Dobra, tu sobie zrobię nowe te. No chodźcie. No nie. Ajajaj, śmierć w drugim odcinku. Świetnie. Dobra, tyle mi wystarczy, nie? Aha. Zapomniałem zrobić patyczków. Dobra, tam nie ma wody, więc musimy jakoś zejść inaczej. No, troszeczkę inaczej musimy zejść. Całe szczęście, że już się dzień robi. Chociaż może... Tak, nie pytajcie się czemu. Biję z kilofa. Nie mam innej broni przy sobie. No, skąd? Gdzie? Żartujecie sobie? Halo, pomocy? Rage.exe. Może zrobię cięcie? Także myślę, że już tutaj możemy się pożegnać. Także nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji pod moim kanałem, albo no tam obok mojego awatara jest taki czerwony przycisk, na którym możecie kliknąć, nie musicie. Tak więc do następnego. Cześć.